No hej, tu P czterdzieści dwa i witam się z wami w dość spontanicznym materiale, ponieważ dzisiaj, dzięki uprzejmości H B O, które zaprosiło mnie na przedpremierę pierwszego odcinka Mrocznych Materii, zobaczycie właśnie moją relację z tego wydarzenia. Otóż wybieram się zaraz do Złotych Tarasów, gdzie, e, będzie się odbywała właśnie ta przedpremiera. Dzisiaj jest czwartek, nie, przepraszam, środa, a czwartego listopada, e, w poniedziałek Mroczne Materie wchodzą na H B O. Ja się nie mogłem doczekać, miałem tą datę zaznaczoną w kalendarzu, a tu się okazuje, że no jednak, e, uda mi się zobaczyć ten pierwszy odcinek trochę wcześniej. Dam wam znać, jak mi się podoba. Trzymajcie kciuki, żeby to wyszło dobrze, ponieważ dzisiaj policzyłem, że pięć lat czekałem na jakąś taką znośną, e, adaptację Mrocznych Materii. pięć lat temu skończyłem czytać trylogię po raz pierwszy, bo teraz czytam ją po raz drugi. E, trzymajcie kciuki, żeby mi się podobało. Ja też trzymam kciuki, żeby podobało się wam, kiedy to za te kilka dni zobaczycie. Więc przejdźmy do vloga z przedpremiery. Jestem mega podekscytowany i mega zestresowany, bo boję się, jak to wyjdzie. Widać mnie, słychać? Odjechał autobus, to może będzie przynajmniej słychać. Jestem już pod Złotymi Tarasami i chciałem się podzielić moją jedyną, w sumie największą obawą względem pierwszego odcinka Mrocznych Materii. Jest to to, że o ile pamiętam, książka zaczyna się dość fajnie, ale nie na tyle epicko, żeby ludzie zostali przy serialu, mi się wydaje, i po emisji bezspoilerowo po-, postaram się, patrzcie, Pałac Kultury za mną, jaki piękny. Po emisji postaram się bezspoilerowo powiedzieć wam, na ile dali radę zrobić takie napięcie, żeby ten serial chciał się obejrzeć po pierwszym odcinku. Piękne niebieskie światło z jednej strony na mojej twarzy. E, ogólnie za mną nie ma ludzi, prawda? Bo stanąłem w miejscu, gdzie nie ma ludzi, się nie wstydzę nagrywać, ale event jest ogólnie duży. Mm, dostałem opaskę na rękę, której teraz nie pokażę, bo w tej ręce trzymam telefon. E, dostałem, e, gadżety fajne. E, i tu są ludzie. Jest ich dużo. Bardzo mnie to cieszy. Może jeszcze potem się dopcham do ścianki, bo widzieliście na przebitkach, albo teraz leci, że jest ścianka, na której sobie można zrobić zdjęcia. I z mojego planu hmm, pójdę na przedpremierę y, adaptacji mojej ulubionej trylogii książkowej między zajęciami a spotkaniem organizacji studenckiej. E, zrobiło się event wieczoru, więc... Czy wy to widzicie na ekranach w Multikinie Mroczne Materie? Więc generalnie to nie jest takie, wiecie, mm, tajne, że tak powiem, wydarzenie albo cokolwiek, tylko to jest, kurczę, premiera pełną gębą.
Pierwszy wydarzył się w Londynie nie tak dawno temu, a premiera produkcji już w najbliższy poniedziałek, czwartego listopada w H B O Go i dzień później w H B O.
Miałem poczekać, aż wyjdę z kina, ale niestety, a, no niestety jest to zbyt istotny dla mnie tekst kultury, żeby nie skomentować tego na bieżąco. E, no i tak, jakby, ponieważ odczekam, żeby emocje trochę padły i pełną opinią a propos Mrocznych Materii podzielę się już pewnie z domu, e, to tylko powiem, że było super. No. Żeby było, że na żywo, nie? Reakcja. Teraz lecę na zebranie Naktusa, bo za dziesięć minut chyba, tak mi się wydaje, Czekajcie, jadę schodami. Dobra, jest bezpiecznie. E, za dziesięć minut chyba mam prezentację, a jestem w Złotych Tarasach, a zebranie jest y, koło Politechniki, więc pełne omówienie pierwszego odcinka w oddzielnym filmie, a takie jeszcze ostatnie wrażenia na szybko, na gorąco w części nagranej. Jak zapewne widzieliście, tutaj nastąpiło długie cięcie, bo poszedłem na spotkanie Enactusa. Było strasznie fajnie, mam mnóstwo dobrej energii po tym, ale to nie jest o tym film, więc nie opowiadam tutaj o tym konkretnie. Ostatnie słowa o premierze pierwszego odcinka Mrocznych Materii, ponieważ tak jak mówiłem, może inaczej, jak się pojawi ten odcinek, już będzie dostępny normalnie w H B O Go, to nagram wam o tym krótki film, taki bardziej pogadankowy, tylko o tym. Koniec moich wrażeń jest taki, że intro jest według mnie prześwietne i macie na co czekać. Fabuła została tak ułożona, żeby zainteresować czytelnika bardzo mocno. Mam tutaj na myśli fakt, że jakby to, od czego konkretnie zaczyna się książka, jest mniej więcej w połowie odcinka i jest to tak ułożone, żeby było to w miarę angażujące. Casting mi się podoba, muzyka mi się bardzo podoba, klimat mi się podoba. Jedyne, co jest dla mnie nadal obawą, to to, że serial jakby, chociaż mieliśmy trochę przebłyski z Księgi Pyłu, z tego co widziałem, ale chodzi mi o to, że serial musi zainteresować bardzo odbiorców, ponieważ jakby cała trylogia ma swoją masę osadzoną bardzo daleko w całej jakby trylogii. Przejście między pierwszą a drugą książką jest szalenie istotne i jakby otwiera mm, zakres, gdzie może się dziać fabuła na milion w ogóle innych e, możliwości, a to, co dzieje się w trzeciej części i to, jak poważna jest to tak naprawdę seria, czego cały czas nie widać, mimo tego pierwszego odcinka, e, obawiam się, że część widzów może tam nie dotrwać. Mam nadzieję jednak, że twórcy zrobią tak, że zaangażują widzów na tyle, żeby oni zostali, żeby były dobre wyniki pierwszego sezonu i żeby drugi oraz trzeci powstał, ponieważ no to będzie jedna z najbardziej niesamowitych, najbardziej epickich przygód w serialach, jakie kiedykolwiek były. I mogę wam to po prostu zagwarantować, bo ja Mroczne Materie czytałem. Przepraszam, że wyglądam tragicznie, absolutnie, ale niestety choroba do mnie wróciła. Czuję się bardzo źle i to, że teraz przez te dwie minuty, teraz mi wybiły dwie minuty, jak mówię, z tego co widzę na zegarku. <coughs> nie, <coughs> nie kaszlnąłem. Niestety jest ze mną bardzo źle. To było na tyle. Dziękuję, że obejrzeliście ten, mam nadzieję, że krótki, spontaniczny vlog z premiery pierwszego odcinka Mrocznych Materii H B O. Jeszcze raz dziękuję za zaproszenie mnie, ponieważ nie spodziewałem się, że to będzie wydarzenie o takiej skali, po pierwsze, a po drugie, że ten pierwszy odcinek tak bardzo moją głową zawładnie, że ja go obejrzę jeszcze raz po prostu, jak on będzie dostępny dla wszystkich, bo to była niesamowita sprawa. Dobra, dzięki za obejrzenie tego filmu, łapki w górę, jak się podobało, piszcie w komentarzach, piszcie co chcecie, czekam tam po prostu zawsze na was. Ja się z wami żegnam, cześć!